Teraz muszę uważać, żeby wam nie zdradzić, gdzie jesteśmy. Tu wpadłem, jak oglądałem tą nieruchomość i tą stodołę. Ciekawe, kiedy ostatni raz ktoś tu wszedł na ten strych i po prostu zostawił te widły i nigdy więcej tutaj nie wrócił. Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Komentarze. Ta sekcja najbardziej mnie cieszy. Bardzo dużo porad, dużo rad, troszkę krytyki. No, zaczynam dopiero, więc wybaczcie. Dzisiaj, ze względu na to, że prosiliście, pisaliście w komentarzach, oprowadzę Was po pomieszczeniach mojego rancza, mojej posiadłości. Nie wiem, jak to nazwać, rezydencji może, na której stoi 120-letni dom, który zamierzam wyremontować własnymi rękoma przy pomocy Was, dlatego sekcja komentarzy jest dla Was. Dzisiaj z ręki lecimy po pomieszczeniach krok po kroku i piszcie w komentarzu, co byście zrobili na moim miejscu z tymi właśnie budynkami. Ten, co za mną stoi, to jest katastrofa, ale domek ratujemy. No i stodoła, no o niej to piszecie bardzo, bardzo dużo pozytywnego, więc jestem ciekawy, co byście zrobili na moim miejscu, co by tam powstało z waszą inwencją. Dzięki wielkie jeszcze raz, zapraszam do oglądania i co? Do następnego. Trzymajcie się ciepło, cześć. Sporo osób prosiło, żebym pokazał, jak wygląda stodoła, więc no zapraszam Was na zwiedzanie. Trochę tutaj syfu będzie, ale włączymy światełko. Chyba będzie lepiej widać. No i tak, powolutku to jest dół stodoły. Nie, to jest wejście, to jest taka przejazdowa właśnie część, brama z jednej i z drugiej. Tam też jest mała furtka jak tutaj. Wymurowana z cegły, na posadzce jest ułożona cegła. Tutaj wchodzimy po schodkach do takiego pomieszczenia, gdzie pewnie była pszenica, jakieś zboże. Jest waga, jakieś słoiki, jakieś środki ochrony roślin jeszcze zostały. Tutaj moja noga. Tu wpadłem, jak oglądałem tą nieruchomość i tą stodołę. Tu jest syf, jakieś szafy, ta komoda, o której już pisaliście, mówiliście. Tam jest góra, tu jest dół. Jedna strona, I wchodzimy po metalowej drabinie. Wymurowane to nie jest zbyt pięknie, ale z zewnątrz wygląda spoko. I tu jest rzecz, o której chciałbym chwileczkę powiedzieć. Zobaczcie. Stoją sobie widły i naszła mi taka myśl, nie? Że ciekawe, kiedy ostatni raz ktoś tu wszedł na ten strych i po prostu zostawił te widły i nigdy więcej tutaj nie wrócił. Tu pozasłaniane snopkami. Tu jest, widzicie, mokro. Więźba jest zdrowa. Ta jedna belka jest trochę zgnita. Tutaj cieknie, więc tutaj interwencja będzie bardzo szybko potrzebna. Trzeba będzie to zrobić. Jest mokro. No tu był śnieg i to wszystko jest mokre. Tu też widzicie, jest murszała, bo tu cieknie. Potrzebuję dużo pianki. Bo ta więźba nie jest za cudowna, ale nie jest też zła. Kiedyś przejdę się i posprawdzam właśnie te zakamarki między belkami, jak to wygląda. No stodoła jest potężna. Antena. Łaty są, patrzcie, zdrowe. To są porządne jeszcze belki wycinane z lasów, które miały po 120-200 lat. Dziurka, nie wiem od czego, pewnie od prądu. Jakieś winorośla. No i co, chcecie przejść na drugą stronę, czy nie ma sensu? Tam jest mało bezpiecznie, więc nie chciałbym tam wchodzić samemu. Jak będę z kimś, to po prostu pójdę i będę tam oglądał. No jest przepotężna. Tutaj widać z góry, jak to wygląda. No i przejdziemy po pomieszczeniach gospodarczych, żeby wam już to wszystko pokazać. Wejdziemy sobie teraz do piwniczki. Takie miejsce podpiwniczone. Widzicie? O, jeszcze jakiś szpadel. O, tak to wygląda. Tu jakieś szybeczki. Pozamurowywane wszystkie okienka, jak widzicie. Tutaj jest wejście do stodoły, przed chwilą tam byliśmy. Tutaj jest wyjście na tył budynku. No i tu jest wejście, teoretycznie wejście do pomieszczenia, do którego za chwileczkę wejdziemy. Takie schodki. Nie ma jakiejś tam dużej wilgoci tutaj. Coś tam, jakieś rzeczy można schować. Więc idziemy dalej.
Wchodzimy teraz do pomieszczenia, gdzie jest o ta piękna szafa. Tu są jakieś szpargały, jakieś lampy, jakieś kłódki. Będę to na pewno przeglądał na którymś z odcinków. O, jest młotek. Może mi się właśnie on dzisiaj przydać. Więc zerkniemy, co on mi pomoże. I tak to wygląda. Tutaj złożę wszystkie te materiały, które pozyskam. Tutaj też cieknie. Tu jest komin. Widzicie? I to wszystko trzeba zrobić. No też jest sporo pracy, ale no przyszłościowe, nie? Tu jest beton wylany. Tutaj woda pociągnięta, jakieś tam grabki, haczki, nie haczki. Prąd tutaj niby był. Jest woda. Najważniejsze, że jest woda. Drzwi takie i tutaj o, jest przejście zakręcone do tamtego pomieszczenia. Lecimy dalej. Tu sobie przejdziemy do kurnika. Czy to kurnik? Kurnik. W kurniku, jak to zawsze jest, były kury. Wchodzimy. Zapalę Wam jeszcze światło. O, tak to wygląda jest. Kawałek styropianu. Jeszcze po kurach, o. Do znoszenia jajek jakaś płachta. Moja piła i pełno narzędzi takich ogrodowych, więc spoko. No, o, jeszcze drabina, widzicie? O, drewniana, porządna drabina. Tu jakaś lina też. No nie jest źle. Grabie jakieś duże, chociaż będzie mi potrzebne całkiem inne narzędzie do tego grabienia. I tutaj czerpak do wody. Przechodzimy dalej. No i kolejne drzwi. <clears throat> Warsztat. Dla mnie to bardziej garaż. No ale pokażę Wam, jak to wygląda. Tu było kiedyś okienko. Tu było wejście. I tu jest okienko. Po tych łukach widać, jak to wyglądało. Ktoś zrobił to na garaż. O, widzicie? Okienko, wejście, okienko, wejście, okienko. No i wchodzimy do garażu. Tu już trochę szpargałów moich przywiezionych i dużo mebli.
Z tych pomieszczeń z domu. Na pewno to wykorzystam na takie narzędzia właśnie tutaj, żebym miał swój garaż, nie? I tutaj trzy osobne patyki, wejścia. Może kiedyś jakaś siłownia. Zobaczymy. To jest rudera. To. Widzicie? Ładne cegły. Mogę się z kimś dogadać, nie? Jak będę miał już pozwolenie na wyburzenie, to możemy się dogadać. Tutaj ciekawostka, zielone drzwi. O, patyczek, gwoździk. I tutaj, o, ciężko tu wejść. Tutaj były kozy. Zobaczcie, pas transmisyjny. O, jakiś przedłużacz. Klemy do samochodu. Kanistry. O, siła chyba tu jest. Dajcie znać, czy to jest siła, czy nie. I co to jest, to srebrne? Dajcie znać. Lecimy dalej. Tutaj drzwi, które wyniosłem z domu. Stropy straszne. No i tam cyk, liczniki. I tam jest wyjście. Też Wam pokażę, co tam jest. Ale najpierw przejdziemy sobie do jeszcze jednego miejsca. I kolejne pomieszczenie. Tu jest przyłącze wody, które trzeba przenieść. I tu zobaczcie, tu jest katastrofa. Nie ukrywajmy, że to trzeba wypierdzielić. Podejrzewam, że tutaj kiedyś ktoś mieszkał. Później, nie, może nie mieszkał. Nie, nie mieszkał. Raczej tu były świnie albo jakieś tam kozy. Czuć zapach capa. Więc tutaj tak może być. No mam taczkę, śmieci na taczce tutaj do palenia. No i trochę narzędzi ogrodowych. Woda też jest. Dobra, przejdziemy tutaj. Pokażę Wam. O, w tą stronę. Teraz muszę uważać, żeby Wam nie zdradzić, gdzie jesteśmy. Tu są tuje. Tu jest prąd. Na tym budynku też to trzeba by przenieść. Jak macie jakieś dojścia w Tauronie, w energetyce, to dajcie znać. No i tu wchodzimy do buszu. No klimat jest, nie? Powiem Wam, klimat jest spoko. Tego igliwia. Tu nie ma w ogóle roślinności. O, tu jest pokój, ten co ma najwięcej wilgoci. Tutaj pęknięcia jakieś na tynku. Mam nadzieję, że na tynku. I tu trzeba to wszystko wyciąć w pień. Niestety, jak najdalej od muru. Takie właśnie rzeczy. Dajcie znać w komentarzu, czy spoko, czy opłacało się za tyle pieniędzy kupić coś takiego, czy burzyć.